Hej, to jest mój kolejny odcinek, zagrajmy w Movie Star Planet. Tak, dobrze słyszeliście. Tak i dobrze widzicie, oglądam Patty. Tak jest, widzicie to dobrze. Dobra. A! Ścięło mnie. Ścięło mnie. Ścięło mnie. Dobra, słuchajcie, jeszcze się loguję. Będzie może git. Może, mam nadzieję. Wcale, że... Dobra. Okej, słuchajcie, w ogóle już zakończenie roku i już są wakacje. Czekajcie. Dobra.
Co, no nic już nie zostało? To znaczy? Wakacje! Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. I koniec wakacji.
Dobra, okej. Dobra, już wszystko skończyłam. Tak. W ogóle są czapki z E! Są czapki z E! Rozumiecie to? Dla dziewczyn są czapki z E! Dziewczyny! Kupować czapki z E! Um, mm. W ogóle słuchajcie, o, widzicie, są czapki z E. Wiecie co, słuchajcie, ja będę, dobra, się tylko szybko napiszę, że... Tak, jutro, ja, jutro do czterokopytnych. Ja jadę jutro. Co to kurde jest? Kura! Eee, aha. Okej. Okay. Nieważne. Mm. E, będę sobie chamsko pić piciu, błagam o pomoc, dobrze. Okej, już tam. No, czekajcie, w ogóle powinna zmienić się status. Nagrywam. W ogóle, słuchajcie, robimy listę i za chwilę sobie kupujemy tą listę. Tak, tak, widzę ile mam kasy, wiem. Okej, to może po prostu tak najpierw status to zacznę sobie robić. Okej, kto powiedzieć? Hej, it. Ogólnie tak, e, kurde. Podoba mi się bardzo ta.
Tak, wiem, brzydko wyglądam, ale po prostu to jest... Ja tak zwykle wyglądam, jak jestem na, e, u moich szeroko, mojego czterokopytnego konika. E, a więc tak. E, coś się u mnie zmieniło. E, nie, poza tym, że ostatni odcinek chyba wezmę i przełożę na prywatny, tylko że jest taki głupi, jak nie wiem co. E, okej, no to co, to robię nowy look, ja będę pewnie gadać, jak zwykle do was. E, o. Ojej, wieża słońca! Pozdrawiam przystojniaczek dwa dwa cztery. Pozdrawiam, dobra. A w ogóle właśnie, tak, już, przypomniałam się. Kanał Munyny Unic Oryny. Nie, M S P, tak? Nic Oryny. Boże, czy Uny i czy Oryny M S P. Dobra. Oczywiście, że cię pozdrowię. Pozdrawiam. Pozdrawiam Julka trzy sześć pięć pięć, kanał kurczę. W statusie. B, ojej. O nie, to musi być duże B. Buny, o, dobra, teraz chyba jest wszystko. Nie. Nie. No nie. A, czekajcie, bo mój komputer się... B, U, N, N, I. Ach, mi gorąco. W ogóle, słuchajcie, wczoraj byłam na cmentarzu mojego psa. Tak, mój nunuś, yy, trzynastoletni ojciec pies. Mój kochany nunuś, no niestety, ale no już nie żyje. Ale jest wszystko dobrze, tam jest spoczko. Nie, tutaj taki. O nie, za jasny, ble. Dobra. Tutaj sobie weźmy taki granat. Dobra. No i co? No i byłam i słuchajcie, było ponad trzydzieści stopni. Tak, dobrze, słuchajcie, było ponad trzydzieści stopni. Ja myślałam, że się za chwilę zabiję. Było mi tak niesamowicie gorąco, że powiedziałam do taty, tato, mogę ciebie wracajmy do domu, jest za gorąco. No i tak, no i wróciliśmy do domu. I co? I wróciliśmy do domku. No i tak. No i potem jak wróciłam do domku, siedziałam sobie w nim, no i tak po prostu <laughs> minął dzień. E, w ogóle jutro jadę na obóz, jak już wcześniej wspominałam, a, a wy... W ogóle słuchajcie, mam taki pomysł. Napiszcie mi, czy jedziecie na jakieś obozy, kolonie. Jeżeli jedziecie, to nawet napiszcie na jaką. Dobra?
Nie podoba mi się to, ale muszę takie coś mieć takiego. Zresztą nie pamiętam. O. Żółte? Nie, wygląda jak żółtko. O, to jest taki fajny, to jest taki śmieszny kolorek. No i czekajcie, to jest taki, o, taki zielony, zielony. O, i spoczko. O, i ładnie, i git. I git majonez. Majo, majo, tu, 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 tu. Majo, majo. Komu się przypomniała teraz ta piosenka, niech daje łapkę w górę. Albo zaśpiewają ze mną. Czekajcie, brązowy. Taki łombre. Nie żółty. Żółty, czekaj, nie. O, spoczko. Spoko. Boże, jestem chłopakiem. Eee. Słabo, słabo. Ej, no, mogę być. Znowu są wakacje. Tak, w ogóle słuchajcie, jaki upał dzisiaj był u mnie w szkole na zakończenie roku. Wszyscy się musieli, żeby ona przestała gadać. Niech ona zamknie się już. Tak, i tak moja calutka klasa. Patrzcie. Spoczko, to teraz tylko jeszcze taka bardzo, bardzo potrzebna mi rzecz, czyli czapka za... Eee, tam, niezła dupa ze mnie. X, D, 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 D. D, X, D, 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 D. Dobra, ja chcę zielony. Kosz, dobra, okej. Dobra. Mhm. Okej. No to zrobiony look. No i teraz tak. Yy, w ogóle, słuchajcie, później sobie wezmę go kupię. I tak, i mam, robię konkursik. Uuu, grafa tam ci. Nie. Mam trzy nowe looki. Okej, wychodzę stąd. E, okej. I co? A właśnie, i jakbym mogła was prosić, tak, w sprawie tego konkursu. Mm, może się przebiorę. No, chyba by, <laughs> wypadałoby. Chyba się przebrać, nie? Czekajcie, dobrze. Okej, szybko się przebiorę. No i tak. I w sprawie tego ogólnie konkursu. To co musisz zrobić? Osoba siedząca przed komputerem, telefonem, tabletem bądź ekranem telewizora. E, co musisz zrobić? A więc tak, po pierwsze, musisz mnie oczywiście subskrybować, tak, standardowe. Standardowe subskrybowanie mnie, podstawa. Musisz zrobić, musisz zrobić takiego, kiedy będę film i jak... Kanał masz w moim statusie. I nie wiem, kiedy, jak go zmontuję. <laughs> Dobra. Jak go zmontuję. Jak go zmontuję. Tak, jak go zmontuję. <laughs> Będzie jak go zmontuję. No taka prawda, no wiecie. Okej, w ogóle to są takie śmieszne budki. Są takie śmieszne budki, dobra. Okej, spoko, git, git jest. Dobra. I o, te włosy, o Jezu, jaka piękna fryzura, uwielbiam tą fryzurę. I standardowo czapka z E musi być. <laughs> Mam dużo tych czapek. W ogóle sobie kupiłam, wzięłam sobie jedną oryginał, jeden oryginał. O nie.
Po co? Po co? Po co? Halo? <laughs> A, dobra, se usuwasz, to mnie interesuje. Dobra. Okej. Znaczy nie dobrze, nie jestem taka, nie jestem czuła, ale po prostu mam tak naprawdę troszkę gdzieś delikatnie. Dobra. E, I tak, no i to już wszystko zrobione, to już może odświeżymy status. I słyszałam na kanale Patty, że podobno jest... <gasps> Casting wrócił! Oh my god, Mariolki. E, run, dancing... Ale... Ej, ale, ale, czekaj, czekaj. Ale, ale, czekaj, czekaj, czekaj. A kto to pokazuje? Ale, ej, nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Nikogo nie ma! A. Oj, okej. Oj, współczuję ci. Współczuję ci. No, w ogóle, no tak, jest prawie konkurs. Musisz mnie subskrybować. Wiem, pięć się teraz będę tylko wracała. Po pierwsze, subskryb- subskrybucję musisz zostawić. Tak, wiem, co powiedziałam, subskrybucję. Suba musisz zostawić. Lajka pod filmem. Napisać do mnie komentarz, tfu, do mnie na prywacie, hmm, że biorę udział w twoim konkursie. Kro. To jest pisane kro. Krowa. To. Krto. Dobra, wiesz co. E, I tak, i musisz zrobić mi albo, bo tak, do wygrania jest ogólnie e, cała lista życzeń e, do dziesięciu tysięcy. Tak. I tak, i musisz albo zrobić, o, pozdrawiam, pozdrawiam Wika jeden dwa trzy V V. Pozdrawiać. Ja pozdrawiam cię. E, I musisz albo zrobić mi pięknego luka, który mi się ślicznie spodoba, bądź artbooka, za co mnie subskrybujesz, dlaczego <clears throat> postanowiłeś wziąć udział w tym konkursie. Nie, to nie ma nic tak, bo tak wszyscy będą wiedzieli, że dlaczego. <coughs> No i przepraszam was. No i tak. O, osiemnaście diamentów. Witajcie, Daniel Rybak. To moje pierwsze konto, można mnie? Okej. Pozdrawiam Matylda Wiki. Pozdrawiam. Dlaczego? W sumie tak, w sumie tego artbooka to musicie tak zrobić, tylko tak. Dlaczego mnie subujecie? E, dlaczego mnie subujecie? Okej, śmieszne. Dlaczego mnie subskrybujecie? Dlaczego, czy mnie lubicie?
Tak, naprawdę dla mnie coś takiego, wiecie, no takie po prostu było mi miło. Tak, o, jaki ładny Mariana, Marina, Marina. Okej, okej, dobra, cicho, dziesięć sekund, Anabel, okej, no i tak. Ej, a mowę od, od as komuś to konto na... Dobra. E, tak, będę tak często wszystkich pisała, żebyście ja po prostu, po prostu szukam konta dla siostry. Dzień dobry, dobry, dobry. Mm. Szukam konta dla siostry, bo ona po prostu... No bo ona nie ma konta. O, widziałam. Po prostu ona miała konto kiedyś. Nie, ale... Um, no, myślę, że... No, nie trzecie, dlaczego... A, dobra, o kurde, piętnaście minut. Trzeba będzie przyspieszyć, he. Dobra, słuchajcie, i tak, i w sprawie mojej przerwy. Ja wyjeżdżam w, jutro, jadę w sumie, czyli w sobotę. Jadę do, do, na obóz yy, i dopiero wracam w następną sobotę. Czyli tydzień na mnie i po prostu nie będę miała jak nagrywać filmów. I po prostu, no i tyle. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie za udział w filmiku i do zobaczenia. Siema!